W 2025 roku i ty możesz zostać vibe coderem. Z tej strony Jakub Pawlak,
Ja jestem Aleksander Lubych.
a to kolejny odcinek Subiektywnego Frontendu. Dzisiejszy odcinek poświęcimy na taki nowy trend w programowaniu. Vibe coding. Próbowaliście?
A jak? To pytanie do mnie?
No.
<laughs> No zdecydowanie. Tak.
Dobra, to o co tu chodzi?
Próbowałem. Vibe coding, czyli wejście w tworzenie aplikacji bez ograniczeń, bez żadnych barier, w oparciu o jakieś narzędzia AI, które przyspieszają cały development i sprawiają, że wszystko staje się proste, piękne i dojeżdżasz do produkcji w ciągu 2 godzin.
Brzmi cudownie.
I tak jest właśnie, tak jest.
Tak jest, sprawdzałeś.
Tak, sprawdzałem.
I jesteś już na produkcji.
Jestem, jak ktoś mówi, witam się z gąską.
O!
No nie, no nie, no żartuję, nie, nie.
A, i myślałem, dobra, okej.
<laughs> Nie, jednak to nie jest takie szybkie, ale szybkość, jakaś szybkość jest. Jest lepiej niż w ogóle nie robić niczego.
No dobra. <laughs> No dobra, bo właśnie, o co chodzi z tym całym vibe codingiem? No to takie właśnie podejście do kodowania, że przestajemy się martwić technikaliami, po prostu odpalamy nasz LLM i jedziemy. Czy to będzie jakiś Cursor AI, czy to będzie jakiś Windsurf, czy to będzie coś tam od Claude'a. Nie ma znaczenia. Po prostu jedziemy z produktem.
No i dobre.
No i ostatnio coraz więcej takich wątków w internecie można spotkać, że ten vibe coding tam poszedł trochę <laughs> no nie najlepiej.
No, są takie przypadki po prostu pewnych fuck-upów, jeżeli tak mogę powiedzieć, produkcyjnych, no, które przy normalnym developmencie pewnie by się nie wydarzyły. Na przykład ujawnienie jakichś kluczy czy haseł.
No właśnie, bo sam vibe coding i ta nazwa jakby stała się też popularna przez taki tweet, a raczej X, nie wiem, no ja dalej nie wiem, jak to nazwać, od Andreja Karpathy'ego, który właśnie napisał o tym, że taki nowy rodzaj kodowania, gdzie właśnie się nie patrzy na te wszystkie rzeczy, tylko jedziemy po prostu z produktem, kolejne iteracje, w ogóle nawet się nie czyta tego kodu, który tam jest wypluwany, po prostu jedziemy, jedziemy z kolejnymi promptami i w zasadzie ja też to testowałem i tak jest, że tego już nie czytasz. To znaczy tego kodu jest tak dużo, jest tak złej jakości, że nie ma sensu tego czytać, bo interesuje cię w zasadzie tylko dostarczenie tego jak najszybciej do, powiedzmy, produkcji. No bo właśnie, czy to jest production ready dla MVP? Na pewno.
Jest to coś, co możesz pokazać i się pochwalić z tym, to zdecydowanie, bo to przeważnie wizerunkowo to wygląda dobrze, no i w zależności od tego, do jakiej postaci to doprowadzisz, ale no nikogo nie obchodzi to, co tam jest z tyłu i jak jest to zaimplementowane, no bo ostatecznie użytkownika to nie obchodzi.
Tak.
No, jakby.
No właśnie, jakby jest dużo takich memów często w internecie, nie? Że jak wygląda frontend, jak wygląda backend i to się trochę sprawdza, a tutaj przenosimy się jeszcze dalej, jak wygląda produkt, a w ogóle cała reszta jest nieistotna.
Tak.
I jakiś czas później śledziłem taki wątek
Znaczy jeszcze jedna tylko dygresja, bo mam wrażenie, że ten vibe coding, on po prostu już, on zaczął istnieć dużo wcześniej, zanim powstała w ogóle ta fraza.
pana. No, no, no.
Niesamowita sprawa.
Ludzie zaczęli sobie jechać z tematem, że tak powiem, jechać z tymi aplikacjami i potem się pojawiła ta fraza, że generalnie no, ta forma produkowania produktu, <laughs> jeżeli tak mogę nazwać, bo to nie jest, no to jest kodzenie tak jakby po części, to się właśnie nazywa vibe coding, nie? Ale teraz fajnie, że jest ta nazwa, bo możemy na tą formę jakoś <laughs> jednoznacznie nałożyć jakieś.
No, ludzie lubią nazywać rzeczy, więc mamy już przynajmniej jakąś konkretną frazę, która przekazuje, co to tam w środku jest.
Tak.
Czyli w zasadzie vibe coding to będzie taki synonim do tego, że jest shitty code, że tam nikt, żaden programista nie tknął nawet linijki. Oczywiście teraz żartuję, ale że to jest takie właśnie go with the flow.
Wiesz, czego możesz się spodziewać po tym, jak ktoś ci powie, że
Hej, ale to jest w ogóle dobre, dobre, bo słuchajcie, jak zobaczycie ofertę pracy i tam coś będzie o tym, że my jesteśmy startupem i w ogóle używamy vibe coding, to coś znaczy.
vibe coding? To jest dobry znak, dobry znak.
Coś znaczy.
Że to są dobre wariaty.
No dobra. <laughs> A właśnie, po jakimś czasie śledziłem i to też widziałem na początku tam na Xie, pan Leo pochwalił się, że zbudował sobie SaaS-a, zbudował produkt, zero w ogóle linijki napisanej kodu, jest super, wow, wow, wow i że jeszcze ludzie za to płacą. No i po jakimś czasie
Czyli co? Miliony monet było?
Raczej nie.
miliony monet od razu, nie?
Miliony monet.
I po jakimś czasie pan był <laughs> bardzo zdziwiony, że są ludzie, źli ludzie, dziwni ludzie, którzy robią dziwne rzeczy z jego aplikacją i próbują coś z nią zrobić złego.
Ale kurczę, powiedz mi, jak można tak wykorzystywać człowieka? Przecież on jasno napisał, że to był vibe coding. On uprzedził, że tam mogą być problemy, tak?
No tak. Uprzedził. Tak. No i były.
A ludzie to wykorzystali.
Źli, źli ludzie.
No i właśnie tu jest, ja bym takie dwa wątki, bo tutaj cały czas poruszamy się między tymi pozytywami i negatywami. Jakiś czas temu rozmawialiśmy o tym, dlaczego zostaliśmy programistami, co nas w tym bawi i tak dalej. I ja mam taką swoją tezę na ten temat, że jak zacząłem się tym bawić, to w końcu poczułem znowu radość z tego, że to programuję, nie? Jakby poczułem, że to idzie. Bo koniec końców my nie chcemy pisać kodu, tylko chcemy tworzyć jakiś produkt. Chyba że ktoś lubi kod per se i woli po prostu pisać kod, ale no często frontend deweloperzy na przykład przychodzą do tej, akurat biorą to stanowisko, bo tworzą coś takiego wizualnego, coś, w co wchodzisz w interakcję, coś robisz i tworzysz koniec końców coś. I ten vibe coding, wydaje mi się, że to jest niesamowicie dobra odpowiedź na właśnie taką potrzebę, że po prostu iterujesz, idziesz z kolejnymi poprawkami, kolejnymi feature'ami i nie zastanawiasz się, nie ograniczasz się jakimiś tam zmianami, no bo umówmy się, jak piszesz ten kod ręcznie, to żeby zadewelopować cokolwiek backend, frontend i żeby to się gdzieś zapisywało, no to potrzebujesz jednak paru ładnych godzin. No a z vibe codingiem 10 minut?
To mi się podoba.
No, ale ja mam tutaj do ciebie inne pytanie. Ile jest aplikacji, które zacząłeś robić? Ile chciałeś zrobić, a realnie wiedziałeś, że nie masz szans przy pracy, którą masz, przy swoich obowiązkach, że nie masz szans na to, żeby je zrealizować. I teraz przy AI, z vibe codingiem, no ta sprawa się odwraca, nie?
Dużo. Po drodze dużo, no bo oczywiście każdy z nas ma pomysł na unicorn startup i
Jest nawet taki mem, gdzie świat, gdyby każdy programista zbudował każdą aplikację, którą zaczynał budować, nie?
więc tak. Jakby jest po drodze sporo takich rzeczy, gdzie pierwszą barierą jest to, czy umiem, czy mam ten skill, żeby to zrobić. Później się zastanawiasz, czy ma to sens, no bo jak zaczniesz sobie kminić, że no dobra, no ale żeby zrobić tą aplikację, to przydałoby się sprawdzić na rynku, czy jest zapotrzebowanie i tak dalej. No i w zasadzie nie ma tego zapotrzebowania, więc po co topić w to powiedzmy miesiąc, 2 miesiące roboty?
To ja muszę, no właśnie, roboty, tak, no.
No bo często to są setki godzin, żeby to dowieść. A tutaj? No kurczę, no tak 5 godzinek, 2 weekendy jedziemy, nie?
Dwa weekendy.
I jakby nawiązując do tego, a propos, że czy miałem takie aplikacje, nie? To ja teraz sobie właśnie wieczorami siedzę nad tym i mam wrażenie, jakbym normalnie grał w grę. Sprawia mi to tyle przyjemności i tak tracę nad tym czas i poczucie czasu, jak kiedy zaczynałem programować.
No to jest doskonałe. To jest super fajne uczucie, kiedy czujesz, że ten czas zainwestowany przynosi jakieś efekty, powiedzmy w relatywnie krótkim czasie, bo przeważnie, żeby zobaczyć efekt twojej pracy, no potrzebujesz kawał czasu, nie? A tutaj tak.
No właśnie, a tu się nie przejmujesz. I tutaj właśnie wchodzimy powoli w tą mroczną stronę vibe codingu, czyli cybersecurity. I ja bym powiedział, że jeśli jest jakiś obszar i mówiliśmy ostatnio, czy warto zostać programistą, kurczę, no to tak się zastanawiam, że warto iść w bezpieczeństwo, bo tych produktów będzie coraz więcej i znajomość takich zasad i znajomość jakby takie, tak, no albo
Albo w hakera, no.
Świetna rada, wujku, bardzo dobra rada.
no zależy, jaki masz tam poziom etyki, nie?
Celuję. No.
W zasadzie, no też możesz, no można się całkiem nieźle dorobić na okupach jakichś, wiesz, wyłączając te SaaSy, które tam generują kilkadziesiąt tysięcy dolców, nie?
No. No.
Że wiesz, masz klucze, wyłączysz,
No i co?
ale jakby co, to nie nasz pomysł.
No właśnie.
I my nie mamy z tym nic wspólnego. I myślę, że takie cyberbezpieczeństwo i jak te aplikacje później już, które są takim totalnym shitem, tak jeśli chodzi o jakość kodu, oczywiście nie mówię totalnie o samej aplikacji jako aplikacji, ale to jak one są zrobione, jak one są postawione i to, że nikt sobie tam nie zadał żadnego pytania po drodze, jak to zrobić, no to to jest taki całkiem spoko obszar, ale oczywiście on też zostanie zaadresowany koniec końców.
Tak się nie robi.
I tutaj muszę jedną rzecz powiedzieć, bo o tym nie wspomnieliśmy, ale mam wrażenie, że mamy trochę inne podejście w tej chwili między mną a Jakubem do vibe codingu, chociaż ja nawet nie wiem, czy mogę to nazwać vibe codingiem, bo to, co ja robię, to nie jest to, że ja w 100% oddaję kontrolę AI nad swoim kodem,
Boring.
tylko używam bardzo mocno AI przy programowaniu, ale staram się trzymać jakąś kontrolę nad tym, co tam jest pakowane do tego projektu.
To bardzo zabawnie, że o tym mówisz, bo mam dokładnie takie same wrażenie, że jeśli wiesz, co robisz, to robisz to trochę inaczej. Że jeśli jesteś osobą techniczną, która mniej więcej wie już, co tam, jakie zagrożenia czyhają na tą aplikację, to zwrócisz na to uwagę.
Tak.
I jeśli o tym nie powiesz wprost takiemu LLM-owi, to on tego nie zrobi, no bo dlaczego miałby zrobić? No prosisz o to, żeby był czerwony przycisk, to jest czerwony przycisk, a to jest to, o czym my mówiliśmy, że te wymagania biznesowe często są zupełnie inne, bo ten czerwony przycisk to ma być wyświetlany tylko dla tych użytkowników, a nie tamtych i w ogóle w takim kontekście, a nie w innym, więc Inaczej my do tego podchodzimy, bo wiesz, o co pytać. Wiesz, co tam powinno się znaleźć.
Ale ja też w ogóle się zastanawiam, czy to jest możliwe, żeby zrobić, no jak widzieliśmy, chyba jest możliwe, ale żeby to był naprawdę dobry produkt cyfrowy, bez znajomości, kompletnie bez znajomości programowania.
Tak.
I właśnie tutaj mam wątpliwości, bo możesz zrobić produkt, ale czy on będzie właśnie bezpieczny, czy tam będzie cokolwiek, co będzie utrzymywalne w jakimkolwiek stopniu.
A komu to potrzebne?
Wydaje mi się, że bez wiedzy takiej programistycznej, ja wiem, zaraz zostanę zblejmowany, o, bo to jest początek, AI zaraz nas wszystkich tam zje i tak dalej, i tak dalej, że to dopiero raczkuje, ale wciąż jeszcze programiści trzymamy się mocno, mordeczki.
To chciałem powiedzieć.
Cały czas i całe życie.
Znaczy, może wiesz, może to specjalnie te narzędzia są tak robione, też myślę teraz o tych edytorach, żeby robiły takie, wiesz, no jakby trochę shady aplikacje, żeby jednak było dalej tam trochę miejsca na pracę, żeby o, tu mi się aplikacja zepsuła, jednak LLM tego może naprawić, pomóż, pomóż, pomóż.
<laughs> Była robota. No.
Ale myślę, że za rok już nie będzie komu pomagać.
No, może tak być, niestety.
Na koniec chciałbym się podzielić z wami takim komentarzem, który znalazłem pod filmem odnośnie Model Context Protocol. I myślę, że z tym was zostawimy. Czy zwiększyć dokładność? Nie. Czy zwiększyć, a raczej zmniejszyć ilość halucynacji? Może później. A czy dać dostęp naszemu LLM-owi bezpośrednio do bazy danych, gdzie może zrobić wszystkie rzeczy? Jasne. Czemu nie?
Jak najbardziej tak.
Jak najbardziej. Więc tak, vibe coding, reasumując, fajna rzecz, warto się pobawić, bo można odkryć w tym znowu radość programowania. Ja mówię serio, ja naprawdę się cieszę i wracam do domu i nie mogę się doczekać.
Ja się z tobą zgadzam w 100%.
Dosłownie jak dobry odcinek fajnego serialu.
Taka przed vibe codingiem wracać, tak kurde, znowu do domu. Ja wolałbym w robocie zostać.
<laughs> Tak, polecajki.
Dzisiaj chciałbym polecić wam 4 pory roku, taką farmę pod Warszawą. W zasadzie nie wiem, czy to jest Warszawa, czy nie, ale Powsin generalnie. Bardzo fajne miejsce dla rodzin z dziećmi. Jako że mam małą córkę, no to spędziliśmy tam ze 3 godziny i naprawdę bawiliśmy się świetnie, szczególnie moja córka. Są tam place zabaw, dużo zwierząt, więc na pewno będzie co robić. A grill też jest, więc fajna sprawa.
Super. Ja jeszcze nie byłem, ale się na pewno chętnie wybiorę. Fajna polecajka.
Polecam.
Na wiosnę? Super. A ode mnie polecajka trochę taka nawiązująca do kolejnego odcinka, który ukaże się za 2 tygodnie, a mianowicie Cursor AI. Moją polecajką jest taka polecajka, żeby spróbować sobie tego vibe codingu trochę. No bo mówiliśmy o tym i ja nie mówię, że to jest rozwiązanie naszych wszystkich problemów, ja nie mówię, że to zastępuje programistów, ja mówię tylko o tym, żeby sobie to odpalić, jest tam jakiś darmowy okres próbny, pobawić się, zobaczyć, może komuś to się spodoba i będzie miał z tego trochę frajdy.
I siana.
Where's my money, bitch? I ain't gonna keep.
<laughs> Nie zawsze chodzi o pieniądze, czasami chodzi też o prestiż.
Nie, no wiem. <laughs> Dokładnie.
No dobra, więc to w zasadzie dzisiaj tyle. I zapraszamy za 2 tygodnie na... Mogę zdradzić?
Myślę, że tak.
Pierwsze spotkanie Alexa z Cursor AI-em. Zostawimy was z tym. Do zobaczenia za 2 tygodnie.
Do zobaczenia.
Mamy kwiecień 2025 roku i AI już zabiera nam pracę. Nie, do dupy. Dobra. Polecajki?
<laughs> Nie mam polecenia.